Elo, elo, jestem DushiiMa. Ze mną jest
Potężny DMtv.
taki dojewany DMtv i gramy sobie na... Na czym my gramy? Co to jest za turniej?
Tu jakiś... To jest, no jakiś tam turniej OG. A nie wiem dokładnie.
Tego typu. <laughs> Tego typu elements.
No, później się dodykujemy, co nie?
No, królewskie zwycięstwo 0. Wszystko 0, 0, zaczynamy od razu, pyk, pyk.
No bo dopiero wiesz, zaczynamy, tak?
No, no tak, no tak.
Dobra, mam pomysł. Polecimy w jakąś spokojną miejscówkę.
Dobra.
Daleko, nie wyskakujemy i polecimy może na samotne nie. O, tutaj karkołomne kino. Myślę, że będzie git.
Okej, to powiedz, kiedy skakać.
Już sobie skacz. A, to jest zero budowania jak coś, więc tam na spokojnie.
Ej, bo... Git, git, i tak nie umiem budować w tej grze.
To nam no lepiej wyszło.
<laughs> Essa.
Oj, trochę tych typów leci. Chyba że zmieniamy. O, tu już leci z 20 typa.
No to dawaj tam na ubocze. Dawaj na las.
Na las? Dobra, dobra, dobra. Ja tutaj wyląduję sobie. Ty znajdź jakieś, wiesz, miejsce, żeby mieć lód. Cokolwiek.
Szukam, szukam oczywiście. Dobra, jako totalny nowicjusz w Fortnite. Znaczy kiedyś mi się zdarzyło coś zagrać, to co nie? Ale nie mam levela w ogóle, nie wiem, o co chodzi.
Mhm. To nie jest jakieś nowe konto?
Nie, nie. Znaczy ja mam takiego starego skina, co nie?
No.
Nie wiem, o co chodzi.
Mhm. O, to musisz założyć.
Znaczy mam coś tam założone już, chyba. A, w sumie muszę się upewnić, bo raczej pewnie mam. Do parasoli, do parasola, co nie? Mam na pewno.
O, no i git.
Ale co to jakieś grzyby niebieskie?
One dają ci takie dodatkowe HP te niebieskie.
Pancerz.
O, chodź tu, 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 tu.
A.
Tu można.
Skakujemy tu?
No tak. A, nie można, dobra, to nieważne. Tu gdzieś są typy, niedaleko, jak coś.
Jak coś nie mam broni.
Ja mam dla ciebie, proszę.
O, dzięki.
O, masz tą potę i sobie wypijam, jak chcesz. Albo później, bo ona daje 100% wszystkiego. Więc jak wolisz. Czy sobie...
To czekaj, to te grzyby pozbieram najpierw.
Dobra, dobra. Trzeba uważać na typów, bo gdzieś tu mogą być.
Dobra. A ja od razu expa łapię z tych grzybków.
O, no widzisz.
Bo one dają po 500 expa. Ej, 500 expa zabrałeś. Hejterze. <laughs>
Nie, nie dam ci.
Nie no, hejterze, ty całe grzyby wyjadasz.
Weź sobie tu skrzynię otwórz.
Nie? Zbieram expa. Albo dobra, otworzę jedno. Dobra, mam kolejną broń.
Fajnie. Ustaw sobie tak, żebyś wygodnie miał tymi skrzynię.
Właśnie to robię. Właśnie to robię.
No, staram się jakoś typów szukać.
Dobra. Jesteś pewien, czy to jest dobre miejsce? Bo ten samochód wygląda tak, jakby tutaj...
On jest dobry, ten samochód. O, tu byli typy, na pewno.
Aha, tutaj ktoś coś budował.
Nie, przecież to jest tryb bez budowania, ty.
Ty, no faktycznie, no tak. <laughs> No to trolujesz.
To jest w mapie po prostu zbudowane.
Trolujesz mi gierkę i tyle.
Czyli gdzieś tu są typy po prostu.
Co jest?
To ja, spokojnie.
Jezu, jaki zawał w ogóle, ty. Wyłącz mi to.
<laughs>
O, pistolet. Ej, nie, dobra, jednak nie chcę pistoletu.
Czekaj, auto, auto. Gdzieś tutaj. Gdzieś tu przejeżdżało auto. Też się to pokazywało?
Tak.
No, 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 to gdzieś tu. Chodź już tak bliżej strefy, na spokojnie.
Dobra, 52 graczy zostało.
Zaraz dostaniemy punkty za top 50.
Ej, czemu jest 53? A, zalicza restart. Dobra. Ej, coś się zaświeciło po lewej.
Ej! Restart, restart. Idziemy tam?
Co to znaczy?
No, że się zestartowali, tam dwójka jest. Jeden ma nie ma broni, a drugi ma.
Okej.
Ryzykujemy? Myślę, że tak.
Dobra, dawaj.
Oho, chyba lecą do strefy, tak mi się wydaje. Czekaj.
A gdzie mam iść? Prosto?
No gdzieś tutaj byli.
Są typy, są typy.
Gdzieś po prawo, co nie?
Mhm. Ale się ostro tam nawalają. Idzie. O, nie mamy punktów za 150. Dobra. Idziemy tam, co?
No idziemy, idziemy, ja cię gonię. Ja...
Typ, typ. Brawo! Dobra, ja się ten wezmę, wyhealuję. Bo mam mało HP. Pięknie. Ty się strzelasz?
Nie, jakiś gościu strzela.
Nie. O, uważaj, uważaj, pilnuj mnie, proszę.
Pilnuję, pilnuję, dawaj, dawaj, dawaj.
3 sekundy, 3 sekundy i sobie przeładuję bronię. Gdzie jest? Wiesz może?
Na górze, na górze tutaj. Znaczy miałem na ekranie, że ktoś strzela. Czekaj, ja sobie potkę teraz wypiję, sorry.
No spokojnie. Już się możesz. Ale dobrze, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
A, że już nie mogę?
Tak, bo to tylko do 50 można. Dobra. Ale pięknie, fraga masz. I to na takim turnieju jest ważne.
No, nieźle, co? Nie zaszedłem go od tyłu, nie wiem po co przybliżałem sobie jeszcze lunetę, żeby go chyba nie trafić.
No. Nie, to lepiej, lepiej sobie przybliżysz, bo się właśnie uczysz dzięki temu. Wiesz co, możemy iść już do strefy powoli, bo...
Ej, tam jest na górze coś. A nie, to jest... A nie, nie wiem co to jest.
Nie, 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 chodź, chodź, chodź. Idziemy do strefy. Jak sobie przytrzymasz shifta, to wiesz, tam szybciej biegniesz, to wtedy wiesz.
A dobra, tu nie można budować, no tak. Chciałem przy tym gościu zbudować ścianę, co nie takie, ej, to nie działa.
No, ja też chciałem.
A potem, ej, to nie można.
A do ciebie strzelał tamten typ? Ten drugi?
Nie, nie zdążył się A, tamten drugi tak.
Nie. A.
Bo ktoś do mnie strzelił i poszedł. Ej, to ty?
Ta, to ja, to ja, to ja.
A, okej.
To sobie to wezmę. Chyba że ty chcesz tam. Albo... A nie, ty masz, dobra.
Wiesz co mam?
Jesteśmy już w strefie, mamy...
Mam jakiś, ten legendarny chyba pistolet, digielka takiego.
O, no to digielek jest fajny. To jest jak w CS-ie taki.
A.
Tylko że tu możesz sobie... O, krzaczek chcesz?
Idę, idę.
No tu patrzę. Tak na chłodno. No ale tak... Oj, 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 nie strzelaj.
Sorry, sorry, sorry.
O, mamy 3 kolejne punkty.
Tak? O, gituwa.
Ale w następnej trzeba będzie się postarać o więcej killi. Oj!
Ej, strzela, strzela. Gdzie, gdzie?
Proszę,
Minus 25.
Minus 40. Lecą kolejne. Uciekniesz? Dobra.
Nie, leżę, leżę. Shit. Nie umiałem dodżować, sorry.
Dobra, ja uciekam.
Jeden jest mocno obity.
O, zginąłem.
Zajmuję 15 miejsce.
Dobra.
Nie no, jest git.
4 punkty, no. Optymalnie, tak.
Dobra, lecimy na kolejny.
Ważne, że nie zero.
A co? Zapraszam na kolejny odcinek z tego.